W Liceum Ogólnokształcącym imienia Bolesława Chrobrego w Kłodzku zaprezentowano najnowsze wydanie Rocznika Ziemi Kłodzkiej. 26 tom składa się z 8 rozdziałów, których autorami są wybitne postacie związane z Ziemią Kłodzką. To ponadczasowe kompendium wiedzy o naszej małej ojczyźnie jest wydawane z przerwami od 1948 roku przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Kłodzkiej, którego prezesem jest aktualnie Adam Łącki. Jest to wyjątkowe, popularno-naukowe wydawnictwo regionalne pisane z pasją, zawierające unikatowe opracowania. Spotkanie promocyjne odbyło się z udziałem mieszkańców Kłodzka i Ziemi Kłodzkiej, samorządowców i młodzieży ze szkół powiatu kłodzkiego.
Po 14-letniej przerwie było w 2018 roku wznowienie Rocznika Ziemi Kłodzkiej. Później pandemia też nieco opóźniła wydanie i teraz mamy 2021 rok, kolejne wydanie. Więc trud był też zawsze związany z finansami, ale dajemy sobie radę. Ale najważniejsze, że chcemy, żeby rocznik miał zawsze taki kształt i zewnętrzny, wizualny, ciekawy, a więc tym razem papier bardzo dobrej jakości, piękne, kolorowe zdjęcia, no i okładka troszkę w innym kolorze niż poprzednio.
Co roku starostwo oczywiście jest sponsorem Rocznika Ziemi Kłodzkiej. Towarzystwo Miłośników Ziemi Kłodzkiej jest najstarszym towarzystwem na naszym terenie, zresztą nie tylko na naszym. I w ramach konkursu ofert takie dofinansowanie jest. Najbliższe dofinansowanie najprawdopodobniej będzie w grudniu ogłoszone, także też zachęcamy wszystkie organizacje do składania swoich aplikacji. Natomiast co do samego tego rocznika, no to wspaniała sprawa, bo mnóstwo ciekawostek, mnóstwo fajnych rzeczy, zarówno dotyczących historii teatru, ale też na przykład ludzi, którzy chcą latać nad naszym niebem. To są ciekawe rzeczy. To, co dzisiaj wydawało mi się najważniejsze, żeby powiedzieć młodym ludziom, bo byli słuchali, co tam ciekawego się dzieje, to jest to, róbcie to, co robicie z pasją, z chęcią, a za 20-50 lat ktoś o was opisze w kolejnym roczniku.
W nowo wydanym roczniku Ziemi Kłodzkiej znalazł się materiał poświęcony powstaniu, działalności amatorskiego Teatru Studium. To był teatr, który powstał w 1947 roku i który naprawdę świetnie się zapowiadał, miał wiele sukcesów na swoim koncie. Niestety działał bardzo krótko, zaledwie półtora roku i w tajemniczych okolicznościach przestał istnieć. To pierwszy w literaturze polskiej materiał poświęcony temu tematowi. Nigdy nikt nie podjął tego opracowania się tego tematu, więc cieszę się, że mnie się udało. Mam nadzieję, że udało mi się przybliżyć pamięć o tym trudnym, aczkolwiek bardzo ciekawym okresie powojennym na ziemi kłodzkiej, o tych ludziach, którzy tworzyli tutaj kulturę.
Współfinansujemy, jakby powiedzieć, wydanie tego 26 Rocznika, który przez tyle lat był wydawany i tutaj dzięki towarzystwu nastąpiła kontynuacja 2 lata temu. Z tego miejsca chciałem podziękować prezesowi, ale przede wszystkim autorom. Autorom, którzy byli zaangażowani w pisanie tego rocznika, bo to jest przede wszystkim utrwalenie tej historii, która dotyczy ziemi kłodzkiej, jak i również przekazanie wiedzy naszym przyszłym pokoleniom. I też cieszę się z tego, że odbyło się to w liceum i przy tak młodym audytorium, czyli przy uczniach klas drugich, klas trzecich i klas czwartych. Bardzo pozytywne wydarzenie. Życzę towarzystwu kolejnych wypublikacji różnego rodzaju, nie tylko rocznika Ziemi Kłodzkiej, no i wszystkim, wszystkim członkom tak wspaniałej współpracy między jednostkami samorządu terytorialnego i towarzystwem.
Tutaj są artykuły, które mają sto kilkadziesiąt przypisów, czyli źródeł informacji, które są wykorzystane w danym artykule. Proszę sobie wyobrazić, jaki to jest ładunek naukowo-badawczy. Jeżeli jest wartość dodana, jest jakaś twórczość, to to zawsze mnie cieszy i nasze Towarzystwo Miłośników Ziemi Kłodzkiej. Pomijam to, że z takimi działaczami, jakich tutaj mamy jako przyjaciół, to możemy wszystko. To nie jest nudne, to jest dla młodzieży, której przedstawialiśmy te treści poprzez krótkie prezentacje, to jest już, jak wychodzili i mówi, nudy nie było, to będzie interesujące chyba, spróbuję do tego zajrzeć. O to nam chodzi, żeby zaszczepić w nich tego bakcyla i pokazać, jaką wartość ma ta ziemia kłodzka i ta kultura, którą tworzono świeżo, zaraz po zakończeniu wojny.
Najnowsze wydanie Rocznika Ziemi Kłodzkiej jest już dostępne nieodpłatnie na stronie internetowej Towarzystwa Miłośników Ziemi Kłodzkiej w zakładce Aktualności www.tmzk.eu.